A słuchajcie, jak zwykle przypominam, że ten stream, cała moja działalność oparta jest na waszym wsparciu, także przez patronite kropka pl slash ralindel. A patroni, patronki, patroni, matrony i osoby opiekujące się mną, wspierające to dawcy pizzy Adam Pawłowski, Rana Fesa, Kumiak, Paweł Lasecki, cześć, jestem Janek, Jacek Kiliański i Małgorzata Sajnok. Dawcy kawy z ciastkiem Marysieńka, Zuzaka, Chrysku, Michał Piotrowski, Hypatia, Krzysztof Karliński, Elej, Kamil Kuliga, Szabrowny Kucyk, Chris Dobbs dziewięćdziesiąt siedem oraz Intega. Dawczynie kawy Aleksandra Lemiesz, Marta Pieczyńska, Julia Kierynowicz, Łukasz Groblewski, Kropster, Adam George, Soros, wiecie, ten z, z tych Sorożów. A Lila Watia, Damian Piotrowski, Martyna Wilczek. Dawczynie herbaty Arkadiusz Gumiński, Estilia Wlubel, Junkersjum, Splend, K T B M trzydzieści dwa, Rewo i Jakub Kołodziejczyk. No hej, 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 hej. Co tam? Co tam? Jesteście, jesteście obudzeni? Może trochę rozłokowani ka, słowo? Poważna sprawa, poważny temat. A, dostałem, dostałem do, do, dropa Pringlesów. Nie, ja nawet nie wiem, jakie one są. Rozmarynowe. Jaki temat wchodzi? Skąd się biorą alternatywki i konserwatywki?
Nieprzystające.
Wyobraźcie sobie, jak ktoś miał wesele, um, kiedy się działo nine eleven. No nie, to był poniedziałek rano, więc... Nie no, jakby słuchajcie, jest o tym cały materiał. Moje pytanie tylko brzmi, czy chcecie bingo z tego. Rozumiem, że chcecie. Poczekaj, Maciaty, bo jeszcze nie odpaliłem. Nie masz siły na, na, na Szmona? Nie, nie, ja mówię, że nine eleven było w poniedziałek rano. Mm. No dobra. Alternatywki.
A tytuł jest co? A, aha, po prostu alternatywki versus konserwatywki. Tam było jeszcze skąd się biorą. Brak ojcostwa. Eee, okno Overtona. Bunt, radykalizacja młodzieży. Mm, brak ojcostwa. L G B T Q plus. Eee, Netflix? What? Dobra. Mm. Nie, bo w sensie młodzi się buntują? Okej. Mm. <laughs> Jezus. Ja... Tradwife... Nie, bez Smoky Dora, bez tego słowa. Moda na queer. Konsumpcjonizm. Wyróżnianie się. Bańki informacyjne. Platformy społecznościowe. Feminizm. O, brak odpowiedzialności. Jezus Maria. E, <laughs> upadek kobiecości. Nie, Bosaka na pewno nie będzie. Zachodnie trendy. Gen... O nie. Czekajcie, może się zatrzymajmy na tym cztery na cztery? Smoki na pewno przez Twitcha jest. Jezus Maria, dobra, wy widzę, że się rozkręcacie. cztery na cztery zostawić? Dobra. Pamiętaj, żeby czytać komentarze. O wow, no dobra. No, takie, takie bardziej konserwatywne dzisiaj zrobimy.
Macie, macie link do kart. Lecimy? Lecimy.
W przestrzeni internetowej można się natknąć na wizerunki tak zwanych alternatywek, które chcąc być oryginalne i nieszablonowe, paradoksalnie tworzą szereg stereotypów na swój temat. A również
No dobrze. To chyba, chyba zaczynamy z wysokiego C. Wyróżnianie się. Mm. Co to jest na nami? Nie wiem, nie wiem.
na obraz grzecznych i tradycjonalnych konserwatywek, wobec których bywają wątpliwości, czy te naprawdę istnieją. Dlatego dziś przyjrzymy się temu,
Wow, naprawdę jest Bosak w tym? O wow. O wow.
jak konflikt rozgrywający się w przestrzeni memów symbolicznie
No chwila, ale Bosak jest alternatywką czy konserwatywką? Tu rozumiem, że po lewej mamy e, alternatywki, a po prawej konserwatywki? Tak to działa? Boże, a Memcen jaki, jaki Joker face zrobił tutaj.
odzwierciedla starcie jak najbardziej realnych podstaw, między którymi rozdartych jest dziś coraz więcej młodych ludzi.
Czekajcie.
Dlatego dziś przyjrzymy się temu, jak konflikt rozgrywający się w przestrzeni memów symbolicznie odzwierciedla starcie jak najbardziej realnych podstaw, między którymi rozdartych jest dziś coraz więcej młodych ludzi.
Ja myślę, że bardzo, bardzo wiele mówiące jest to, że jedyne, co Szymon mógł powiedzieć o konflikcie między lewicą a prawicą, to zestawić Żukowską z Mentzenem i to nie wiem, kto jest. W każdym razie kobieta przeciwko dwóm facetom. Na pewno były memy. Czy... A, memy się już nie zmieściły. Fuck.
Ale na pewno jest radykalizacja młodzieży. To jest Sawicki? Okej. Ja P S L-owców średnio kojarzę.
Alternatywka, czyli określenie, które zostało też wybrane młodzieżowym słowem roku dwa tysiące dziewiętnastego, to nazwa na dziewczynę o gustach i zachowaniach alternatywnych, niestandardowych i nieprzystających do utartych i nudnych schematów. Dziewczynę, która nie jest taka jak inne i odcina się od zacofanego ciemnogrodu. Nazwa ta wywodzi się pierwotnie z memów, które w prześmiewczy sposób wskazywały, że osoby takie, mimo iż ich cechą wyróżniającą miała być oryginalność, to w istocie mają między sobą całkiem sporo cech wspólnych. Zresztą to właśnie dzięki temu dało się je określić jako skonkretyzowaną
Kto to jest, ta dziewczyna?
kategorię, jaką jest alternatywka. Co ciekawe, mogłoby to sugerować, że gdy nonkonformizm staje się popularny i coraz więcej osób orientuje się wokół wzorca buntu
What the f... Czemu, czemu nagle... O to, o co chodzi z tym zakryciem jednej twarzy? No właśnie, nie wiem czemu tam... Ale to jest... Ej, ale to są... Ale to jest gwizdanie.
przeciw normom i wartościom, to chcąc przebywać wśród podobnych sobie, naturalnie grupują się one i tworzą swoje środowiska, w efekcie czego same wytwarzają kolejne normy i wartości, a wraz z nimi oczekiwania, że osoba chcąca uchodzić za nieprzeciętną będzie się w nie wpasowywać. Uciekając od identyfikacji z tym, co powszechne, sami, w tym przypadku
Tam jest Ordo? No jakoś mnie to nie dziwi. Czy on wziął po prostu losowe jakby... W sensie, kim jest ta Aria Martele? Dlaczego, dlaczego ona, dlaczego ona jest tutaj używana jako argument do czegoś? Wow, jeszcze bez linkowania. Co za chamstwo. Aria Martele. Hmm, zobaczmy, kto to jest.
Hej, nazywam się Aria i witam Was dzisiaj na moim kanale. Jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy, to jestem w połowie Polką, w połowie Amerykanką i dzisiaj zamierzam w pełni rozwinąć ten temat. Jak wyglądało moje dzieciństwo, gdzie dłużej mieszkałam, w Polsce czy w Ameryce, gdzie się urodziłam, w jakim języku myślę, do jakiej chodziłam szkoły i dlaczego nie mam angielskiego akcentu, gdy mówię po polsku. Hmm. Są to chyba najczęściej zadawane mi pytania i w sumie w pełni też rozumiem tą ciekawość, ponieważ
No okej, no dobra. Czyli to jest jakaś po prostu dziewczyna, którą Szymon postanowił wykorzystać jako tło na bezczela. Trochę to, trochę to chamskie. Trochę, trochę to chamskie.
Przypadku same tworzą nowy, coraz bardziej powszechny wzorzec, w który mimowolnie starają się wpasować. Męski odpowiednik tego zjawiska, w którym nonkonformizm potrafi prowadzić z powrotem do myślenia grupowego, omawiany był w odcinku analizującym Fight Club. Zarówno tam, jak i w temacie alternatywek warto też zwrócić uwagę, że powtarzającym się w takich grupach objawem jest wulgarność. Nie jest to nic zaskakującego, gdyż wulgaryzmy
Alternatywki są wulgarne. O nie, tylko nie to! Kobiety i wulgarne! One zagrażają mężczyznom! Prawdziwi mężczyźni nie akceptują kobiet, które są takie wulgarne! Z- złe, wul, wulga, wulgarne kobiety! Źle, złe! No ni cholery. Nic takiego nie padło, tak? Cechą, jakby naprawdę, Monkę, jeżeli nie jesteś w stanie narysować linii między cechą szczególną tej grupy jest wulgarność, a sceną wcześniej, która pokazuje, i zwrócę ci tutaj uwagę, bo może tego nie wyłapałeś, ale te dziewczyny zachowują się jakby, wyglądają jakby szczekały na tych, widzisz?
by też sugerować, że gdy nonkonformizm staje się popularny i coraz więcej osób orientuje się wokół wzorca buntu przeciw normom i wartościom, to chcąc przebywać wśród podobnych
Sorry, ale to jest bardzo mocno zakomunikowane tutaj. No, ale to akurat jest poza punktem J P L, w sensie chodzi o to, że jeżeli mówisz o wulgarności, a wcześniej pokazujesz szczekające kobiety, to raczej sygnalizujesz, co, sygnalizujesz, jak na nie patrzysz, nie?
zaskakującego, gdyż wulgaryzmy są z zasady czymś poza normą. Obsceniczne, wulgarne zachowanie z definicji
O wow. Sorry, ale oglądałem ten wywiad. Margot ani razu nie zabluźniła w tym wywiadzie. Nie, raz, raz zabluźniła i potem przepraszała. Raz zabluźniła i przepraszała, bo jej, bo jej ta Lubecka zwróciła uwagę, że takie rzeczy nie przyjdą na antenie.
jest wykraczaniem poza powszechnie przyjęte standardy. Dlatego popularność wulgarności wynika wprost z tego, że jest to po prostu
To nie, nie, nie jest jedna z tych osób z tego? Z w ogóle? A, zachodnie trendy, moderne queer. Twoja stara? Okej. Mm. Ja przepraszam, ja nie wiem, jakby popra- poprawiajcie mnie, ja jakby bierę na klatę. L G B T Q było pod Margot, myślę, że trochę naciągane, bo to chodziło dalej o wulgarność. E, bunt młodzieży. Ja bym bunt młodzieży, bo to wydaje mi się, że padło. Twoja stara drag queen, okej.
najłatwiejszy i najmniej wymagający sposób na zamanifestowanie, jak bardzo jest się przeciw temu, co powszechne i unormowane.
Sorry, ja, ja przepraszam najmocniej. Ja przepraszam najmocniej, ale Szymon chce mi powiedzieć, że, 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 to, że to, to jest łatwe do osiągnięcia. Że to nie wymaga pracy. To jest to, co chcę im powiedzieć. Że, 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 że taki wygląd się osiąga tak, to jest ciężka praca. Szanujmy. Tu już tylko kodowanie L G B T Q, że powinniśmy zaznaczyć? W sumie masz rację. Zaznaczmy. Najbardziej żałuję tego, że Bosaka nie mamy.
Z drugiej strony konserwatywka jest tego wszystkiego dokładnym przeciwieństwem. Jest to, zapoczątkowany ponownie w memach, obraz kobiety tradycyjnej, grzecznej, ułożonej i manifestującej wyznawanie konserwatywnych wartości.
No dobra.
Co istotne, mem ten
Pojawiła się Wiktoria Cookfish, jest Tradwife, to. Sorry, ale, ale... Kto jak kto, ale Cookfish a zdecydowanie się klasyfikuje. A...
powstał w kontrze do wizerunku alternatywki. To nie wizerunek
Mój fagas dał mi... What?
The fuck?
Alternatywnej dziewczyny powstał, aby odróżnić się od konserwatywki, ale na odwrót. Rozpowszechnienie się zarówno mema alternatywki, jak i zachowań, na podstawie którego powstał, wytworzyło, jak mówiliśmy, pewien rodzaj normy, stereotypu na temat części młodych kobiet. A gdy był on łączony z wulgarnym wizerunkiem i zachowaniami, to w porównaniu do niego nagle obraz tego, co spokojne, ułożone i pewne, stawał się dla niektórych atrakcyjny, generując, można powiedzieć, popyt na wizję takiej kobiety. Należy tu jednak zaznaczyć, że wizerunek konserwatywki nie powstał do symbolicznego
Fagas? Fagas to jest wulgarnie o, o mężczyźnie.
określenia jakichś popularnych wśród kobiet zachowań, ale jako pewna idea, mająca być z definicji przeciwieństwem alternatywki. Co nie zmienia faktu, że bez wątpienia istnieją osoby wpisujące się w ten wizerunek. Weźmy choćby przebijające się ostatnio do przestrzeni publicznej określenie tradwife, które ma opisywać żony realizujące się w
Nawet jeżeli Cookfish się nie liczyła, to to się zdecydowanie liczy.
tradycjonalistycznym modelu rodziny. Pracują one wyłącznie w domu i przy dzieciach i postrzegają siebie jako będące pod opieką pracującego zawodowo mężczyzny. Wizerunek ten jest silnie kojarzony z estetyką amerykańskich przedmieści lat pięćdziesiątych i obrazujących je wytworów ówczesnej popkultury. I bez wątpienia skutecznie odnosi się to do pewnych sentymentów istniejących w niektórych kobietach i mężczyznach i realizuje odpowiadający im model rodziny.
Dlatego powiedziałem, że obraźliwie o mężczyźnie.
Jednocześnie jednak zwróćmy uwagę, że współczesne realia społeczno-ekonomiczne sprawiają, iż wielu rodzin po prostu nie stać na to, by tylko jedno z rodziców pracowało.
Wielu rodzin nie stać na tradwife'y. Biedne rodziny.
Dlatego tego typu idea powrotu do tradycyjnych ról społecznych w ogóle nie może być promowana szerszym masom, a jest raczej grą społeczną zarezerwowaną dla wyższej klasy średniej lub fantazją ludzi, którzy być może jeszcze nie zderzyli się z rynkiem pracy i płaceniem własnych rachunków. Dodatkowo
Okej, przepraszam, przepraszam, ale to się zdecydowanie na, odpowiedzi- na brak odpowiedzialności pisze. Wow, teraz już mam bańki informacyjne i jesteśmy w domu. Bingo? Super. Daj, daj tylko numer swojej karty J P L i najlepiej powiedz, w którą stronę jest bingo.
zauważmy, że nawet gdy kobiety realizują wizerunek konserwatywnej pani domu sprzed kilkudziesięciu lat, to robią to kompletnie pomijając negatywne aspekty tamtych czasów. Nawet odwzorowując stylistykę opiekującej się domem amerykańskiej żony z lat pięćdziesiątych, raczej nie życzyłyby sobie bardzo silnego ówczesnego nacisku społecznego, aby kobieta robiła tylko to i wycofywała się z życia publicznego. W niektórych stanach jeszcze do lat siedemdziesiątych bank mógł odmówić kobiecie założenia konta, jeśli nie miała pisemnej zgody męża. Kobiety nie mogły zasiadać w ławie przysięgłych czy studiować na prestiżowych uniwersytetach. Współczesny ruch tradwife, a często nawet szerzej idea konserwatywki, jest raczej estetycznym wizerunkiem, który próbuje się naklejać na współczesne realia, a nie faktyczną próbą powrotu do realiów sprzed kilkudziesięciu lat, o których wielu ludzi może nawet nie zdawać sobie sprawy, ani do ról społecznych, które odnosiły się do świata, który już nie istnieje.
To śmiem polemizować?
Śmiem polemizować, że, że to jest tylko estetyka? W sensie, patrząc na, na post, jakby narrację według niektórych tradwife, to, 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 to nie jest tylko estetyka?
W temacie tym warto także nadmienić, że ogólny trend kategoryzowania alternatywek i konserwatywek może być do pewnego
To, czy F M L to jest fuck my life? Młodzi dla wolności, młodzi nowocześni. Oczywiście młody dla wolności siedzi w koszuli, bo, bo of course. Pokolenie dwadzieścia pięćdziesiąt, o Jesus.
stopnia odzwierciedleniem postępującej polaryzacji politycznej wśród młodego pokolenia, które zwykle było mniej zaangażowane politycznie. Wśród osób w wieku
Polaryzacja polityczna była już? Eee, platform... Radykalizacja była. No dobrze.
osiemnaście do dwudziestu czterech lata mieliśmy zawsze względnie wysoki odsetek osób określających się jako centrowe lub jako niezdecydowane.
W co ubrał tę koszulę?
Tymczasem w dwa tysiące dwudziestym roku mieliśmy gwałtowny wzrost osób w tym przedziale wiekowym deklarujących się jako lewicowe, głównie kobiet, a także mniejszy, ale również wzrost odsetka ludzi określających się jako prawicowi, głównie mężczyzn. Gwałtownie spada natomiast liczba młodych deklarujących się jako będący pośrodku lub jako niezainteresowani polityką.
To, to zupełnie tak, jakby młodzi ludzie zaczynali... E, e, jakby młodzi ludzie zaczynali czuć, że, że pali im się pod dupami, bo niestety przyszłość może być dla nich wręcz wroga.
Choć to, na ile jest to zmiana trwała i czy przekłada się ona jakkolwiek na wyniki wyborów, to już osobna kwestia. To znaczy, po pierwsze, może być to krótkotrwała zmiana, będąca impulsową reakcją na przemiany społeczno-polityczne realizowane przez obecną wyraźnie konserwatywną władzę. Jednak rozgrzane emocje
Szymon, jak ty to zrobiłeś, że udało ci się zdesynkować własne wideo? Ej, jestem z ciebie dumny, chłopcze. Rozwaliłeś synchronizację własnego wideo.
polaryzujące tę grupę mogą też wygasić się z czasem, gdy debata publiczna oswoi się z tymi zmianami i
No tak, ale dźwięk jest niezgodny z obrazem. No, przecież on chyba puszcza to, co mówił wtedy.
naturalnie przejdzie do innych tematów, co po części być może już widzimy.
A, okej, dobra, macie rację.
Kolejno poglądy polityczne często zmieniają się z wiekiem, a dodatkowo warto pamiętać, że osoby młode stanowią zatrważająco nikłą część polskiego społeczeństwa.
Macie rację, dziękuję. My bad. Słuchajcie, to jest najgłupszy argument, jaki istnieje.
Jakby... Co z tego, że jakby młodzi ludzie stanowią w tym momencie proporcjonalnie mniejszą część społeczeństwa niż e, starzy ludzie? Pomijając kwestię pierdolonego kowida, który myślę, że ten wykres niestety mógł mocno przyciąć, to to nie jest, to, to, to jakby wciskanie jakby jakiejś idei, że e, no to, to, to nie ma znaczenia, bo ich jest mało, jest strasznie naiwne. Ja, ja, to, ja to mówiłem w kontekście tego, że w kontekście siły głosowania i tego, że ludzie mówią, że mój głos się nie liczy. Głosy, jakby większość głoso- większość wyborów nie rozstrzyga się na poziomie pięciuset tysięcy głosów, tylko rozstrzyga się na poziomie e, kilku tysięcy. I jakby e, weźmy pod uwagę to, że przy takim nastawieniu, przy takiej rzeczywistości, to to, czy zagłosuje dodatkowe, nie wiem, sto osób czy dwieście osób, może mieć dość dużą, duże znaczenie tak naprawdę.
Ludzie w wieku od osiemnastu do dwudziestu czterech lat to tylko dziesięć procent Polaków. A do tego ogólnie ludzie przed trzydziestką głosują wyraźnie rzadziej niż starsi. Pomimo coraz większej polaryzacji i zaangażowania w konflikty polityczne, to polem do ich rozgrywania jest dla ludzi młodych głównie internet. Kłótnie w komentarzach, silne i zdecydowane klikanie lajków bądź reakcji wrr, a także właśnie memy, które już dawno przestały być wyłącznie śmiesznymi obrazkami, a coraz częściej są bieżącym komentarzem do rzeczywistości z perspektywy ludzi młodych i oddolną manifestacją postaw użytkowników internetu.
O wow.
A na koniec pamiętajcie także,
Nope. Jak często używacie emotki wrrr? Ja bym powiedział, że jak są emotki, to muszą być platformy społecznościowe, co sprawia, że mam prawie idealne pokrycie. A baniek informacyjnych paradoksalnie nie było. Z P P D Frog, jakby... Jakby P P D Frog jako ping-pong, e, znaczy jak ping-pong przeskakiwał z lewej na prawą, jest troszeczkę tak jakby znaczeniowo i wartościowo P P jest na prawo od centrum, ale nie jest tak bardzo prawacki, jak był jakiś czas temu, nie? Upadek kobiecości przy segmencie o Tradwife? Nie, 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 nie kupuję tego. Czy można odznaczyć konsumpcjonizm? A, a kiedy był konsumpcjonizm?
Nie, nie stać ich na tra- Tradwife, bo kapitalizm tak działa, Monkę. W Z nie marznij! Przysyłamy, przysyłamy ci ciepłe tego. Przy, przy, przysyłamy ci, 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 ci ciepłe, ciepłe, ciepłe emocje. Macie jakieś ogniste emotki? Ogrzewamy W Z-kę. Ogrzewamy W Z-kę, żeby nie marzła. Bardzo dobrze, jesteście awesome. Jesteście, jesteście awesome.